Ale słodka dzidzia. Pora na butelkę. Nie chcę! No nic, więcej dla mnie. A może masz ochotę na jogurt? Mmm, pyszny jest. Proszę, skosztuj. Nie. Musisz coś zjeść. Czekaj, chyba już wiem. Wezmę jogurt i dodam barwnik spożywczy. Dokładnie mieszamy. Jaki piękny kolor. I już. Zobacz, kochanie. Wow, niebieski. Daj mi. Smacznego, księżniczko. Mmm, naprawdę pyszny. O, ale ona szybko rośnie. Daj, wyczyszczę ci tą buźkę. Jeszcze tu. Dobrze się bawisz? Mądra dzidzia. He? Gdzie on jest? Nie mógł daleko pójść. Gdzie jesteś? Ała! Muszę w końcu pozbierać te zabawki. Za dużo ich. Jesteś tu? Słyszę cię. Gdzie on się schował? Może w szafce? Stój! Nie uciekaj! Mam cię! Przytul, mamusie. Koniec z wymykaniem się. Musimy to załatwić. Stąd mi już nie uciekniesz. Że też wcześniej na to nie wpadłam. I mogę dalej czytać książkę. Cudownie! Okej, kochanie, otwórz buźkę. Nie, to niedobre. O higienę jamy ustnej trzeba dbać, skarbie. No dobrze, popatrz na tego jednorożca. Wow, pokaż. Czekaj, przecież to szczoteczka, nie ze mną te numery. Nie mam na to czasu. Już wiem, wykorzystam te kamyczki. Weźcie kilka, a także malunek, na przykład taki. Nanieście klej na kamyczki i przyklejcie je na obrazek. Mają wam wyjść takie ząbki. Flamastrem namalujcie takie plamy. Chyba ktoś tu zapomniał o nici dentystycznej. Skarbie, pobawimy się? Musimy pozbyć się tych plam. Ojej, ale mają brudne zęby.
Zobacz, skończyłam. Są już czyste. To może przy okazji wymyję swoje. Dobry pomysł. Proszę. Już prawie kończę. Zepsuł się. Hmm, może trzeba polizać. Nie działa. Bez sensu. Głupi flamaster nie chce pisać. Spokojnie, kotku. To może różowy? Też nie piszę. Ojej. Dość tego. Co się stało? Nie mogę dokończyć laurki. Flamastry się wypisały. No to mamy poważny problem. Muszę coś wymyślić. Wiem, zaraz to załatwię. Byle szybko. Weźcie chusteczkę nawilżaną i złóżcie na pół. Przyklejcie do niej taśmę klejącą, a z drugiej strony połóżcie patyczek. I zwincie. Końce mają być na wierzchu. Po dotarciu na taśmę odetnijcie kawałek. Teraz skropcie koniec tuszem. Chusteczka wsiąknie w płyn i macie flamaster. Proszę, kochanie. Super, znów mogę malować. Dziękuję, mamusiu. Namaluję słońce. Przepiękne. Ale fajna zabawa. Wychodzimy, skarbie. Mamusia musi schwytać złych ludzi. Odłóż zabawkę i załóż kurtkę. Dzięki, mamusiu. Ale duża z ciebie dziewczynka. I ciężka. Ktoś tu musi iść na dietę. Bawimy się? O, chyba dostałam przepukliny. Okej, załóż buty. Cheryl, wracaj tu. Ech, nie umiem się na nią złościć. A, może ją skuję w kajdanki. Nie, tak robią tylko złe mamy. Chyba że... Dawaj ręce! Jestem niewinny, nic nie zrobiłem! Jasne, za każdym razem to słyszę. Idziesz siedzieć. Mam pomysł. Muszę tylko wziąć te odciski i wytnę z nich takie koła. Teraz przykleję je na ścianę. Hej, mamusiu, pobawmy się. Potrafisz przyłożyć ręce w tym miejscu? E, okej. Łatwizna, mamusiu. Zobacz. I co teraz? Nie ruszaj się, świetnie ci idzie.
Tak, super, wygrałaś! Serio? Fajnie! Okej, chodźmy. La la la. Uwielbiam sprzątać. O, wiadomość. To miło z jej strony. Babcia przyjeżdża i ma dla ciebie prezent. Super, co nie? Halo? Jestem. Kim jest ta szykowna babcia? <laughs> Haha. Hej, wchodź. Tu jest mój przystojniak. Patrz, co babcia dla ciebie ma. Ale szybko rośniesz. Dobrze cię widzieć. Otworzymy twój prezent, dobrze? Podoba ci się? O, o nie. Przepraszam, pomyliłam się. Nic nie szkodzi, on bardzo szybko rośnie. Widzisz, są prawie dobre. Zobacz. Spróbuj się w nich przejść. Okej, może są nieco za duże, ale bardzo ładne. Zaraz, wiem co robić. Stań tutaj, skarbie. Odrysuję twoją stopę. Super. Teraz ją wytnę. Mamo, weź to. I co ja mam z tym zrobić? O, już wiem. Szukam butów w tym rozmiarze dla mojego wnuka. Chwileczkę, te powinny pasować. Przymierzamy. Będą idealne. Wezmę je. Dziękuję. Miłego dnia. Okej, kochanie. Tym razem będą dobre. Chcesz je przymierzyć? Najpierw lewa stopa. Dobrze. Wyglądasz przepięknie. Skąd tu tyle popyt? Jeszcze te. To chyba wszystkie. Ups, prawie zapomniałam o tym. Okej, teraz przykrywamy. Gotowe. Możesz już wejść. Wow, co to? Ale dużo popyt. Weź te gogle. Dzięki. Okej, i znajdź Simple Dimple. Start. Ale super!
Czas ci się kończy. Szybko. O, to na czas. Musi tu gdzieś być. Dajesz, dajesz. Nie mogę go znaleźć. Czekaj, mam. Udało mi się. Cudownie. Dobra robota. Jestem z ciebie dumna. A teraz czas na zabawę. Kocham cię, mamusiu. Pamiętajcie, żeby podzielić się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybować nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.